Witam w dniu czwartym. No, jakby to powiedzieć, dzisiaj się zajmiemy brudami, czyli no po prostu że jakimiś typu, że coś się popsuło i spadły cegły. Na przykład. A auta zrobię poza nagrywkami. I tak poza tym to w sumie tyle. Zapomniałem takich dorobić właśnie, które miałem zrobić. Ale to nic nie szkodzi. Lama. No idź pan. Więc ten, zaraz się zajmiemy tymi wszystkimi innymi. Tylko jakie by zrobić te brudy?